Cześć Monika, niezwykle miło Cię widzieć. Piękna fryzura, jak się czujesz w tych rudych włosach? Opowiadaj.
Fantastycznie. Odnalazłam swój charakter. <laughs>
Czyli co masz na myśli? Bo rude to wredne podobno.
Że... No właśnie, no. Widocznie jestem wredna. Może tego nie wiedziałam, a teraz już się przekonałam. Nie, żartuję. Uważam, że dobrze mi w tym rudym. Znaczy dobrze się czuję, nie wiem jak wyglądam, ale czuję się dobrze. Nie do końca ten mikrofon tu pasuje, zobacz.
Czyli co, powinna być inna gąbka dopasowana do jakichś tam twoich fantazji, bo ty ogólnie teraz moim zdaniem trochę szalejesz z kolorami, z fryzurą. Z czego to wynika?
A no nie wiem, radość życia, jakaś nowa energia we mnie wstąpiła, jest fajnie.
O tej nowej energii zaraz porozmawiamy, ale chciałbym ci coś zdradzić. Co jakiś czas, co jakiś czas włączam sobie T V P i sprawdzam, kiedy ciebie tam pokażą, kiedy wrócisz. Dlaczego to tak długo trwa? Bo stara gwardia wraca, dlaczego ty jeszcze nie wróciłaś?
Słuchaj, są wybory samorządowe, są ważne tematy. Ja myślę, że tam dużo się dzieje w telewizji polskiej. Nie mają czasu na taką małą mróweczkę jak ja.
Jaką małą mróweczkę? Przecież jesteś ikoną, ludzie cię uwielbiają, ciągniesz ze sobą ludzi. Czy myślisz, że ten telefon będzie, pojawi się wkrótce?
No co ja mogę ci powiedzieć? To jest pytanie do telewizji polskiej.
Dobra, to pytanie, czy czekasz i go przyciągasz do siebie?
Nie, nie czekam, bo mam co robić. Yy... A że mam jakiś tam pomysł, to mam, no. Zobaczymy.
A jakby zadzwonili, to co byś zrobiła?
No, na pewno bym chętnie rozmawiała. W ogóle warto rozmawiać. Janek Pospieszalski taki program kiedyś robił, to się dalej sprawdza. Warto rozmawiać.
Czyli rozumiem, że gdzieś tam zmieniłabyś te swoje ścieżki zawodowe, żeby iść do tej telewizji, ale na wizję czy za kamerę?
Nie, no ja szkoły swojej nigdy nie zostawię. Richardson School działa, będzie działać. Mam nadzieję zostawić ją w spadku synowi, jak już przestanę pracować zawodowo. A robienie programu dla telewizji, tak, na wizji, bo nie nadaje się na reżyserkę, a przynajmniej nie chce mi się kształcić w tym kierunku, ani na producentkę, więc robienie programu dla telewizji to jest działalność okazjonalna jak najbardziej. I nie zamierzam niczego w moim życiu zmieniać, nawet gdyby jutro przyszło dziesięć takich propozycji. Um, no i tyle. <laughs>
Monika, ja bardzo szanuję twoje wypowiedzi. Co ty sądzisz o Republice?
O Republice?
No, T V Republika.
A, o T V Republika. No wiem, że Anna Popek odnalazła tam swoje miejsce. Bardzo Ani gratuluję. Myślę, że to się zgadza z jej światopoglądem, z jej myśleniem o życiu, więc jestem zadowolona, że spotkali się w połowie drogi. Oni wyszli z propozycją, Ania ją przyjęła, akurat tak gładko w momencie, gdy odchodziła z telewizji polskiej. Uważam, że to jest strzał w dziesiątkę.
No, a ogólnie rzecz biorąc, co sądzisz o tej stacji? Jaka ona twoim zdaniem jest?
No rozumiem, że jest prawicowa i konserwatywna. Więcej nie, niewiele potrafię powiedzieć, bo nie oglądam, więc Co mam <laughs> powiedzieć?
A jaką oni mają misję, jak myślisz?
No myślę, że taką, żeby komunikować się z tą konserwatywną e, częścią naszego społeczeństwa, która, przypominam, e, stanowi no, prawie trzydzieści procent Polaków dorosłych, tak? W związku z tym to jest dosyć duża grupa i oni ją chcą zagospodarować. E, z tego co wiem, mają coraz lepsze ratingi. No wyobrażam sobie, że w demokratycznym państwie jest miejsce dla wszystkich stron sceny politycznej, wszystkich światopoglądów, dopóki są to światopoglądy e, legalne.
No właśnie, niektórzy mówią, że to jest propaganda. propaganda. Czy spotkałaś się z takim stwierdzeniem dotyczącym Republiki?
Wiesz co, każda telewizja jest formą propagandy, bo w każdej telewizji następuje selekcja wiadomości i ta selekcja nie jest obiektywna nigdy. Ona jest zawsze przefiltrowana przez tak zwaną linię polityczną i bez względu na to, jak bardzo będziemy zaprzeczać temu i mówić, że my podajemy tylko obiektywne wiadomości, to nieprawda. Każda selekcja jest formą wyboru, każdy wybór jest również, ma jakby w swojej teorii i praktyce odrzucenie czegoś, bo tego nie o tym nie mówimy, to nas nie interesuje, a interesuje nas to, w związku z tym to akcentujemy. Więc ta selekcja, tak jak montaż, ta selekcja materiału, selekcja informacji, które do nas docierają, to jest forma propagandy. Media zawsze są w pewnym sensie propagandowe. Oczywiście im mniej, tym lepiej, im bardziej podają obydwie strony medalu, im bardziej dyskutują na temat jednej, jednego aspektu sprawy i drugiego przeciwnego aspektu sprawy, tym bliższe są obiektywizmowi, ale nigdy nie osiągną stu procent. Może możemy dyskutować o tym, czy T V Republika zbliża się bardziej do tego zupełnie subiektywnego e, podania informacji, do tego subiektywnego wyboru, subiektywnej selekcji, ale jakie to ma znaczenie, czy to jest trzydzieści osiem, czy to jest sześćdziesiąt dwa, no tak czy owak, czystej, obiektywnej e, wiadomości nigdy nie usłyszymy w żadnej telewizji.
Po raz kolejny odwołam się do twojego doświadczenia i tego, że szanuję twoje wypowiedzi. Jaką w twoich oczach jest dziennikarką Danuta Holecka? Bo niektórzy ją uwielbiają, inni bardzo krytykują.
No i znowu nic ci nie powiem, bo ja przez osiem lat nie oglądałam telewizji właściwie żadnej. Obejrzałam kilka razy Pytanie na śniadanie i mogę powiedzieć, że e, bardzo żałuję, że paru osób już tam nie oglądam. To jest tyle. Danuty Holeckiej nie znam, ani osobiście, ani nigdy nie oglądałam wiadomości z jej udziałem. Widziałam taką piosenkę, że tem. <laughs> Jej wywiad z Jarosławem Kaczyńskim przerobiony na takiego dosyć dowcipnego mema. To jest wszystko. No nie jestem w stanie jakiejś opinii powziąć na temat tej osoby.
Okej, no to mam pytanie zastępcze. Co sądzisz o niepowodzeniach zawodowych Jacka Kurskiego?
A, no że go wyrzucili z tego Banku Światowego.
Tak, co o tym sądzisz?
Dopiero początek jego kłopotów.
Co masz na myśli?
Ja myślę, że on skończy w więzieniu.
Jezu, Monika.
No, przepraszam bardzo, no. Ileś milionów przeszło przez Telewizję Polską. Na pewno nie zobaczyli tych pieniędzy pracownicy szeregowi Telewizji Polskiej, prawda?
Mhm.
No to gdzie są te pieniądze?
To tu zróbmy znak zapytania, niech każdy sobie odpowie, żeby nie było, że coś tam e, twierdzisz, ale myślisz, że karma wraca i to będzie tego typu sprawa?
Ja nie myślę, no tak jest, karma wraca. No.
Okej, dobra, ty jak zawsze jesteś zwięzła w wypowiedziach na temat Jacka Kurskiego. Z czego to wynika, że to tak króciutko?
Ja w ogóle jestem zwięzła w wypowiedziach, wiesz, Damian, bo to po prostu nie ma co y, bić piany, no. Pewne rzeczy są oczywiste.
To już tak kończąc naszą rozmowę, Monika, bardzo gratuluję ci nowego związku. Jak ty się w nim czujesz, jak ty się w nim odnajdujesz?
Ja w ogóle jestem e, chronicznie szczęśliwa. To jest takie, taka jednostka chorobowa zapewne, to, <laughs> to się leczy. Ale tak, mam nową wiosenną energię, um, której nie miałam w zeszłym roku, o tak ci powiem. To tylko w ten sposób mogę porównać moje życie. E, jest okej. Ale, ale też chcę powiedzieć, że ostatnie pół roku, najpierw, najpierw pół roku bycia sam, samej, <laughs> samotnej, singielki. Najpierw pół roku bycia singielki, a potem kilka miesięcy bardzo intensywnego podróżowania. To też było dla mnie mm, takie przełomowe. Ja policzyłam sobie, że w zeszłym roku byłam e, sześciokrotnie w odstępie kilku miesięcy w bardzo egzotycznych różnych miejscach, takich jak Afryka, czy Islandia, czy Norwegia, e, czy Andora. W związku z tym miałam czas, żeby poskładać tą głowę swoją, e, poukładać sobie to moje priorytety, to czego pragnę w życiu, czego nie chcę już w życiu i być może to, co się za-, zadziało w ciągu ostatnich kilku miesięcy, to jest efekt tego poukładania sobie w głowie, tego, że ja już wiem, czego chcę, a czego na pewno nie chcę. Na pewno nie chcę o tym związku opowiadać, <laughs> więc o więcej nie pytaj.
A okej, to co jest u ciebie na górze? Czego chcesz?
E, wiesz co? Mm, bardzo bym chciała, e, hmm, jakby to powiedzieć, e, przestać oceniać ludzi i pozwolić każdemu żyć dokładnie tak, jak on, ona sobie tego życzą. I to dotyczy również moich najbliższych, mojej rodziny, moich dzieci, moich rodziców. E, niech każdy żyje tak, jak chce. Naprawdę.
A ja powiem ci, że wielka zmiana, bo zazwyczaj twoje związki były tak trochę publiczne. Z czego wynika to, że teraz zmieniłaś zdanie i już nie chcesz o tym opowiadać i nie chcesz, żeby media tym żyły?
No właśnie może z tego to wynika, że sześć miesięcy miałam na przemyślenie sobie, kim jestem, co warto mówić, o czym nie warto mówić i co z tym wszystkim zrobią media. E, co zrobiły już media z moimi poprzednimi związkami, e, jaką krzywdę zrobiły moim partnerom, e, mojej rodzinie. Może wystarczy, no.
Czasem mówi się, że media psują związki. Gdzieś tam to potwierdzasz?
Tak, no zobacz klątwę e, w-, e, okładek w kolorowych m-, pismach. Tak? Robimy wspólną sesję, ona półnago, on na boso, y, siedzi na wannie, siedzi na fotelu, przykrywa się, przykrywa się tygrysią skórą, opowiadają, jak za chwilę będzie ślub i trójka dzieci. Miesiąc później rozstali się.
Po co?
To już tak kończąc naszą rozmowę, mimo że nie chcesz opowiadać o swoim partnerze, to on rykoszetem gdzieś tam dostaje. Co sądzisz o tym, że te artykuły pojawiają się o nim ze względu na to, że jest twoim partnerem?
Ale to wszystko y, jest dalej y, konsekwencją bycia tak zwaną celebrytką, tak? Osobą publiczną i y, to, to się dzieje od dwudziestu lat w moim życiu, więc ani mnie to dziwi, ani mnie to przejmuje. Y, Jesteśmy wszyscy osobami bardzo dojrzałymi, oscylującymi wokół początku jesieni życia. <laughs> W związku z tym trudno, żebyśmy teraz krokodylimi łzami płakali, że jeżeli jeżdżą za tobą paparazzi, fotografują cię w każdej możliwej sytuacji, to potem może być, że znajdą takie ujęcie, na którym nie wyglądasz najkorzystniej. C'est la vie.
Ja mówię o trochę innych, bo chodzi o to, że wyciągają brudy twojego partnera. Jak on na to reaguje, że wiesz, tutaj jakiś tatuaż, trzy kropki, kreska?
Nie wyciągają, tylko najczęściej insynuują, oszukują, kręcą, stosują tak zwaną e, kreatywne dziennikarstwo i tak dalej. No i co z tego? No niech się bawią, no.
Czyli to jest twój komentarz do tej sprawy.
To jest mój komentarz oraz pismo od prawników, bo to wiesz, no nie, nie, oczywiście, że tego tak nie zostawię, prawda?
Czyli ty będziesz lwica, będziesz walczyła?
Ale nie, no nie będę walczyła na pewno na łamach mediów, no. To już jest między mną e, a wydawnictwami e, i wy wiecie, o kogo chodzi.
Jezus, ja już idę stąd, bo zaraz jeszcze mnie tam wpiszesz na tę listę. Monika, dziękuję ci bardzo, trzymaj się, świetnie wyglądasz, no i życzę powodzenia. Nowa era, nowa era w twoim życiu.
Amen. <laughs>
Amen, amen.